Witajcie kochani w grudniu, w czytaniu na grudzień 2020. Bardzo szybko mija czas. Jesteśmy u progu wielkich zmian. Te karty, dla mnie najważniejsze w tym czytaniu na ten miesiąc są tutaj te karty, które postawiłam Wam na prosto. Zapytałam też Tarota o nasze takie codzienne życie, jak to będzie wyglądać, ale mam wrażenie, że po prostu dużo się będzie działo w energii. Ta bardzo sławna data 21 grudnia tutaj jest też znamienna. Praktycznie każda z tych kart ma fioletową barwę, fioletowy odcień. Mówi o wzniesieniu, o wybawieniu, o nowym wejściu. I tak mamy mistrza Serapis Bey, który był uważany za jednego z kapłanów w Egipcie. Jego rolą było przeprowadzanie ludzi, dusz na tamten świat. Jest odpowiedzialny za wzniesienie, za podróż poza ucieleśnienie naszego ciała, tak? I wejście w naszą prawdziwą istotę. Wzniesienie się poprzez ciemność, gdzie jest światło. Porównać go można do gwiazdy na ciemnym niebie, na rozgwieżdżonym niebie, gdzie w każdym momencie naszego życia, kiedy przechodzimy przez jakieś ciężkie chwile, on jest w stanie dostrzec ten potencjał i przeprowadzić nas właśnie, wznieść naszą duszę. Bardzo mocny mistrz. Jestem bardzo podekscytowana, że akurat pojawia się w grudniu. Wszystkie te energetyczne karty są wyciągające nas, tak jakby z tej rzeczywistości 3D, którą mamy przed siebie. Jest też karta anielska, karty anioły fioletowego promienia, którą wam teraz przeczytam. Ta karta jest osadzona w książce na stronie 133. <laughs> Anioły fioletowego promienia. Wybawienie. Spójrz w niebo. Pamiętaj o anielskiej siódemce. Spójrz w oczy aniołom. Pamiętaj o blasku wieczności. Spiralnie wirujący ogień poszerzonej świadomości przemiany przenika cię swoją siłą. My, anioły fioletowego promienia, rozpościeramy nasze skrzydła. Przygotowujemy cię. Wraz z tobą lecimy ku wieczności. Tam, gdzie mieszka pokój i wolność. Za tobą zostaje horyzont rozpływających się cieni. Siódmy purpurowo-fioletowy promień przewodzi rozpoczętej właśnie epoce wodnika. Jest to promień mistyków, wysokich kapłanów, szamanów i wszystkich ludzi, którzy rozwijają swoją duchową świadomość. Fioletowe światło na zewnątrz tego promienia służy poszerzaniu świadomości, rozwojowi wewnętrznemu i odnawianiu zerwanych niegdyś więzów. Wewnętrzny promień jest złocisto-żółty, co symbolizuje oświecenie. Zastępy tego promienia działają pod przewodnictwem Archanioła Zadkiela i Archai Przemiany. Należą do nich anioły wewnętrznego rozwoju, medytacji, wybawienia i przebaczenia. Jest to promień praw kosmicznych. Zadaniem jego aniołów jest rozprzestrzenianie fioletowego światła, nadzorowanie przestrzeganych praw kosmosu, wprowadzanie człowieka w nowy czas, w przemianę, transformację, jak również wyprowadzanie go ze starych, utrwalonych wzorców. Ich światło pomaga otworzyć się na nowy wymiar poszerzonej świadomości. Kiedy w nasze życie wejdą te anioły, wzywają, abyśmy wprowadzili pewne zmiany do swojego dotychczasowego życia. Zawiodą nas do księgi życia. Tutaj będziemy mogli przeanalizować swoją przeszłość, przypomnieć sobie więzy, które od dawna nas łączą, czyli sprawy, które rozpoczynaliśmy. Z pomocą aniołów wybawienia będziemy mogli teraz doprowadzić je do końca oraz stopniowo się od nich uwolnić. Potraktujmy je jako wyzwanie do tego, aby zmienić swoją obecną sytuację życiową poprzez dopisanie nowych wierszy do kroniki swojej teraźniejszości i przyszłości. Gruntownie przeanalizujmy swoją przeszłość. Jakie miejsca, okoliczności, ludzie zajmują wciąż nasze myśli, pomimo iż nie istnieją już w naszym życiu.
I jest też wskazanie na uziemienie. Nic dziwnego przy takich wyciągających, pięknych, mocnych energiach. Ważne jest, żeby nasze ciało nadążyło za zmianami. Nasze ciało będą przeprogramowywane, nadawane im nowe jakości. I będziemy musieli dostosować się do tego tak, żeby nasze sny nas mogły dogonić. W takim sensie, że po prostu mogły się ziścić tu na ziemi, żebyśmy mogli przewodzić tej energii, a nie spalić się w tych potężnych promieniach. Nasze ciało muszą być przygotowane, nasza psychika musi być gotowa i przede wszystkim nasze emocje uwolnione. Przez uziemienie rozumiemy to, co wprowadza nasze ciało, nasz umysł, naszego ducha w relaksację, w medytację, w wyciszenie. Możemy biegać, możemy wychodzić do natury, możemy tańczyć, możemy uwalniać nadmiar rzeczy, które nas przytłaczają lub które wydają nam się po prostu, że są za dużo w tym momencie dla naszego ciała, żebyśmy mogli je dobrze przyswoić. Bardzo ważne jest to, żeby też chodzić po ziemi, żeby nie dać się wyrwać. Bo jesteśmy tutaj z jakąś misją i ta misja będzie nam mocno pokazana niedługo. Więc żeby ją wykonać, musimy chodzić twardo po ziemi. Na takim fizycznym aspekcie codziennego naszego życia możemy mieć odczucie, że naprawdę ta energia kobiecości, Matki Ziemi, która jest odzwierciedleniem właśnie tej kobiecości, jest gwałcona. Świat jest wycofany, zamknięty w swoich iluzjach, nie ma możliwości wymiany takiej harmonijnej. Stąd mogą gromadzić się stresy, lęki. Możemy po prostu wpadać w pewne sytuacje, które są przygnębiające. Drogą wyjścia z nich jest podjęcie zdecydowanego działania i akcja. Decyzja. Wzięcie losu w swoje ręce i zaczęcie kreować tego. Wybór. Wybór w kreacji to jest karta marzeń, naszych codziennych rzeczy.
Mamy różne rzeczy do wyboru. Możemy się skupiać na lęku, możemy się skupiać na destrukcji, możemy się skupiać na pięknych rzeczach, na szansach, na miłości, na obfitości. To wszystko i wyłącznie zależy teraz od nas. I to, czemu damy uwagę i energię, będzie się bardzo mocno manifestować. Także, tak jak mówiłam na początku, te karty wobec mojego odczucia są najważniejsze tutaj. Żeby przyjąć tą energię z tego portalu, który się będzie tworzył przez cały grudzień. Im większe ucierpienie nas, tym więcej możemy z siebie czy wypuścić, czy do siebie wpuścić. Ten proces jest naprawdę warty zaangażowania. Ja jestem niesamowicie podekscytowana grudniem i przyszłością, która się przed nami otwiera. Piękną erą wodnika, erą myśli, erą energii. Całkowite przebranżowienie życia i świata. Wspaniałego grudnia i pięknych świąt Wam życzę. I pięknych wibracji, byśmy mogli wznosić nie tylko siebie, ale i innych dookoła. Od tego dużo zależy. Dobranoc, kochani.